Aha. Nie. Co to jest? Zielone tło. Nieważne.
Ops, przez okno.
Zielone tło mi się włączyło. Nie, wyłącz się. Okej. Już jest. Już jest. A, tutaj to jest. Rozpocznij sesję pytania odpowiedzi.
Trzeba dać admina. No.
Gotowe.
Ups, takiej jest wysokości.
Okej.
I patrz.
Na razie robię.
Co chcę zrobić?
Na razie. Czekaj,
Może się.
kończę grę. Na razie kończę grę. Muszę przejść na Roblox Studio. Nieważne.
Będzie mój upgrade bardzo dobry. Bardzo fajny.
Czekaj, to niebo trzeba zrobić takie zielone.
Nowy upgrade będzie bardzo fajny. I to w ogóle nie wiem, jak się będzie nazywać. Chyba zombie atak albo atak zombie. Poczekaj, bo
Takie coś.
jak coś, to go w Hawaii lub zrobię swoją nową grę.
Nieważne.
Ej.
Co?
No, poczekaj, to napisałem.
Aha. Tutaj.
Lub zrobię swoją grę. Nową grę, znaczy się swoją nową grę.
Set bacon. Chyba że chcesz zrobić jakiś sekret.
O, no. Jakieś gdzieś...
Patrz, tutaj zrobimy takie małe pomieszczenie. Jak ten, bo my robimy tutaj jednak jakiś sekret, bo on chciał mieć sekret, ale ja jednak nie chciałam, no ale jednak
Sekret jakiś musi być.
nie musi.
No nie musi, ale chcę.
Nie musi, ale być może być, co nie? No, dobra. I teraz trzeba...
Mogę ci pokazać. To. Co nie? Patrz.
M, M,
No rób Duolingo.
M, M, M.
Ty na razie sobie zrób Duolingo, ja zrobię potem.
Na którym telefonie?
Na tym, na którym chcesz. Tutaj, ale na tym jest moje Duolingo.
Wiem.
To musisz sobie zrobić swoje.
No to zrobię sobie swoje. Albo nie jest napisane pa. Jest tam napisane pa.
Nie wiem, czy ktoś wpadnie na to, żeby iść pod koniec mapy. Ale to chyba trzeba troszkę zmniejszyć. No.
Nikt nie pisał, bo wszyscy są na Roblox Studio. Bo ta chyba tworzy swoją nową grę.
Tak, ona ma grę. Dobra.
No a ty mi no. Więc napisałem pa.
Skopiuj.
Skopiuj.
Wklej.
Kopiuj, wklej.
Kopiuj i wklej.
Kopiuj.
Ej! Haro. Znaczy haro, boż. Halo.
Mi się to czasem stało.
Dobra.
Stawał mi się to.
To wklej.
Skopiuj, wklej. Kopiuj, wklej. Kopiuj, wklej. Kopiuj, wklej. Duolingo mi coś wysłało. Zobacz. No. Znów masz komplet żyć.
No masz komplet, no.
Znów. Kto mi dał?
Po prostu ci się zregenerowały w ciągu 10 godzin.
O, to muszę grać 10 godzin.
Grać czy robić Duolingo?
Robić.
No.
Bo to nie jest równego.
Źle mi się tak przeciąga, ale robię tak.
Pierwsza lekcja z matmy robię sobie. Pierwszą lekcję z...
Mhm. Aha.
Poprawiłem. 6 plus 2 to 8.
6 plus. Wow.
Blink.
Bubin.
Teraz trzeba tutaj zrobić tą ziemię. Ja wiem, że to jest wall, ale... Dobra, skoro to jest wall, to nie będę robić z tego ziemi.
Przykładam, ale Jezu, to jest tu.
W sensie nie będę robić podłogi.
Tylko nie. Nie, bo to co powinno 2.
Ile? Co?
2 plus 2 to teraz dam się. Nie wiem, ominąłem to.
<laughs> 2 plus 2 powinno być.
To?
Powinno być 2 plus 2. Jeszcze dach potem. To na razie to robimy tak. To trzeba powiększyć.
Gdzieś.
Co żeś znowu źle zrobił?
To.
5 plus... Aha. 5 to chyba będzie tu, wiesz? Co żeś zrobił?
Ale.
Oj ty, oj ty.
Oj to ja tego nie lubię. Mam dwa życia.
No i dobrze. Co to jest?
Reklama.
Boję się twoich reklam.
Jak to nie działa, nie. Dobra.
Idealnie.
Mamy słownik, bo tak.
Nikt nie wpadnie na to, żeby iść pod koniec mapy.
Tylko ja. Przecież tam
Zaraz zrobię ten upgrade, bo...
ten, kto to ogląda, ten będzie wiedział.
Czyli jedna osoba. A żeby tak było.
Jakiś mam.
Tak, wiesz. To jest trochę za duże. A to trochę za małe. Pam, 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 pam. Czy tak to się da? Nie.
O.
Co ty robisz? Czemu ty śpiewasz coś?
Reklama.
Na dół bardziej i tu. I teraz to musi na górę bardziej. Czekaj, jak się wchodzi na dół. Trzeba to trochę zmniejszyć. Aha. Trzeba to bardziej zmniejszyć, bym powiedział. I teraz to można też zmniejszyć.
To tu nic nie przyszło, tylko taki mamek.
Wiem. Dobra, no. Jakoś mega ładnie to nie będzie wyglądać. To bardziej w dół, żeby te ściany były równe. No nie, no denerwuje mnie to już. Tak. Tak. <sighs> Po prostu uwielbiam tworzyć gry. Moje ulubione zajęcie. To trzeba trochę tu przesunąć. Idealnie. Teraz to trzeba tutaj przybliżyć. Albo raczej obniżyć.
To.
Co to było? Ja się tego boję.
Tak mam.
Mhm.
Tu.
Teraz, czy to jest w miarę ok? Bo mi się nie wydaje. Wiedziałam. Tutaj jest dziura. I to trzeba trochę zmniejszyć. Mhm.
Klikam i To, a to się musi.
Dobra, no. Czemu ja ci tego wywaliłam? Okej. Spoko. Ja też robię grę. To trzeba bardziej czuć tam.
Poczekaj.
Ty lepiej rób to Duolingo. No i tak może być. Trochę słabo. To w takim razie idzie do tyłu.
Hello, bardzo.
Tak. Tak. Abyś przestań.
Nie.
To nie jest śmieszne. Dobra, mała dziurka nie zaszkodzi, no.
Jaka mała
Nieważne. Tutaj, a w sumie to nie jest takie małe, jak się wydaje. Co ci się stało? I jeszcze...
Avoid receiving a ticket from ever again, save this video and share it, and everyone knows this. When you go out with your car, don't use Waze. It's good, but it doesn't
Okej. To wcale nie jest świetne.
Drugi pomysł.
Dobra. Nie.
Co ci się dzieje? Czy to będzie w miarę okej? Nie. Czy jest już idealnie? Nie. Okej. Teraz trzeba zrobić drabinkę.
Poczekaj, włączę na YouTube.
Tutaj. Po co? Oglądasz mojego live'a?
Nie. Ale obejrzę.
To teraz oglądaj. Jak już chcesz.
Poczekaj.
Co ty oglądasz? Aha. Nie pytam. No ej, co się dzieje? No kurczę.
Jest. Oglądam twojego live'a.
Nie widzę. No nie widzę.
Napisałem ci siema.
O, siema. Pam, pararam, pam, pam.
Właśnie u mnie to słychać no z opóźnieniem.
Aha. No bo ja nie obchodzi mnie to. A nie, że nie musisz tego robić.
Dobra, to jest trochę za wysokie.
Minecraft Sky.
Co Minecraft? Aha.
Czemu jest to? Co ja mówię?
Zmniejszyć, zmniejszyć. Przenieść w dół. No. Kurczę. To nie jest nawet...
Nie widzę tego całego. Nie widać tego całego.
No wiem, że nie widać.
Sad bacon. Sekret za sad bacon. Teraz lepiej. Jakby to był bad bacon, to ja nie wiem.
Bad bacon.
Zły bekon. Zły bekon 1, 2.
Pom, param, pom, pom. Sync type in. Chcę kamyczka tu dać, ale wielki.
Kolejny lajcek. Ja dałem ci lajka.
Dzięki.
Dałem ci lajka. Lajcek.
No dobra, co by tutaj jeszcze dodać? Okej. Jumpscare. Dobra. Tutaj jak się podejdzie, będzie jumpscare taki. Czekaj. O, wiem, co tutaj Damy. No, jumpscare jest. I tutaj dam brońkę do zdobycia. Albo sadnuba.
Robux.
Nie, bo cię zbanują. Tu będzie siedział sadnub. Czyli? No i patrz, ludzie będą do niego podchodzić. Okej, sprawdźmy tę grę. Ale co?
Za późno.
Spóźnia, a nie zapóźnia, ty. Zapóźnia. Jakby... Ale mam lagi.
Widzę. Z opóźnieniem.
Mam lagi z opóźnieniem.
Leci z opóźnieniem.
Zombiaki zapomniałam. Fajnie. Idę pomniejszyć mapę, bo to jest trochę za dużo. I ma mi straszne lagi przez to. No. No.
Au. No, nic mnie nie boli.
Nie, bo to są... Czyli to trzeba przybliżyć. Okej.
No i o wiele mniejsza mapa i lepsza.
Nie.
No i jest okej. Może teraz nie będzie takich lagów.